Cześć, siemano, z tej strony maciej0047. Jesteśmy znów w Minecrafcie. Na pustym świecie, Minecraft 1.10. Dzisiaj będziemy budować Dyniasa. Pomnik Dyniasa, tak. Giń, owca. Dobra, jakie są potrzebne materiały? Pomarańczowa wełna, żółta wełna. Sprawdzę, co jeszcze tu mam. Czarna wełna. Czarna wełna. I jak to znaleźć? Już, chwilę jeszcze. O. Jasnogłaz. Jeszcze wzór. <laughs> Jedziemy. Chwilę. A, jeszcze potrzebna czerwona wełna. Czerwona wełna. Najpierw robimy dolne partie chyba. Może być pod taki kolor? Chyba ja. Musicie mi wybaczyć, że tak będę robił, ale ja muszę sprawdzać tu. Oj. Damy po dwie. Na razie jest chyba dobrze. Powiedziałbym. Wyśmienicie. Nie, na co mi się przyciski mylą? Tu. Tu. Teraz będzie uśmiech szedł? No powiedzmy. Zrobię tak z trzy warstwy jeszcze i damy uśmiech niego. Tu damy dwa. Tu powiększymy. Jeśli nie chce wam się czekać, to aż się skończy materiał, znaczy aż się skończy budować, to teraz kliknijcie na tą dynię. Kliknąłeś? Dobra, nieważne. Lecimy budować dalej. O.
Powiększymy o dwie. Żeby nie było, że za małe. Bo czasem się i tak zdarza. O, tu. Jeszcze tu. Dobra. I tu widzę ten uśmiech. Tak. 3, 2, 2. 3, 2, 2. Dobra, sprawdzam. No nie wygląda. Ale trudno. O, zróbmy to tak. Jakby co, to nie jest odwzorowanie dobre, tylko karykatura. Dajmy to tu. Oj, dynia, ty zła dynio. Co ty odwaliłeś? Jeśli by się ta seria wam jakoś spodobała jakimś cudem, nie zapomnijcie ocenić filmu. Nie oceniajcie filmu, nie! Widzu, słuchaj mnie uważnie. Nie możesz ocenić tego filmu. Ponieważ tak. I koniec. A jak ocenisz film, to się absolutnie nic nie stanie. Twoja wola. Wyraź, czy ci się podoba, czy nie. O, hop. Co jest grane z tą wełną? Tu. Krwawa dynia atakuje.
Żeby nie było po tym, że ej Maciej, ty obrażasz widzów. Obrażasz widzów, co ja gadam. Obrażasz inne kanały. Co ci? Sława ci, pieniądze ci strzeliły do głowy. No gówno, bo ja tu nie zarabiam. A! Ten film nie ma być plus 18 konie, ej. Panie i panu, ale że ty tak z tym... Koniu, jak ty to zamierzałeś zrobić? No właśnie. Logika zwierząt. Jak to wygląda? Średnio. Dobra, damy tutaj po dwa jeszcze, tu damy tak. Coś to mi nie wygląda na dynię. Oryginał. Dobra. Coś mi tu nie... O, dobra. <clears throat> Pociągnijmy jeszcze tu. Po jeden klocek z jednej strony i drugiej. Może to będzie lepiej wyglądało, może nie. O, oryginał. Teraz oczy, czarne oczy. Ej, gdzie lecisz? Czarne oczy, ich nie przeoczysz. Chyba coś takiego może być. 3 od obramowania i 2 tu. 3 kratki czy 3 wełny? Raz, dwa, trzy, trzy kratki. 3 od obramowania. Dobra, tak. Teraz 2 od obramowania na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz 3 od tego. Raz, dwa, trzy. I teraz jeden tak. O, zmienię na dzień. Gdyby Dynias grał w Minecrafta, nagrywał, to by miał o taki awatar. <laughs> Jako robot Android mogę to potwierdzić. Maszyny zawładną światem. Gincie. Humanoidy. Dobra, ale wracając do tematu. Dynias. Tu. Pokaż jeszcze raz Dyniasa. O, ja nie mogę. No chyba nie. Bądź prawilnym Januszem, rób po swojemu. Jak to wygląda? Dziwnie. O. Jeszcze jedną warstwę dam. I będzie dynia jak znalazł. No. Dam jeszcze zielony może. Wełnę zieloną. Taką i taką. Dorobimy mu grzywkę. A niech się cieszy. No. Jeszcze obramowanie dokończymy i dynias będzie skończony prawie. Oświetlenie i najlepsza część zabawy zostawię was na koniec. Z tą najlepszą częścią. Oj, jena wełna. Wełna ma swoje prawa! Brońmy się, bracia! Kamraci, brońmy się! Wełna ma swoje prawa! Robimy ruch obrony wełny. Ruch obrony wełny. Lecim na Szczecin. Jeszcze tu. Obramowanie. Tu. I będzie styk. Na styk. Moje dopalacze nie działają. O. Hop. Dopalacz mega. O. Czegoś mi tu brakuje.
Albo nie. Teraz damy tutaj tak. Żeby miał czym patrzeć. No ja nie wiem, czy to mi wyszło. Powiedzmy, że tak. 1 na 10. Sprawdźmy, jak to wygląda w nocy. Możecie teraz nic nie widzieć, ostrzegam. No i tak ma być. Dobra. Co odwaliłem? No. Więc słuchajcie. Teraz tu. Jak klikniecie na tego Dyniasa, przeniesiecie się na kanał dynias.pl, gdzie Dynias nagrywa różne gry. Kto by się tego spodziewał? Nie ja. Więc tak. Zachęcam was do zostawiania ocen, dawania łapek. A jeśli wytrwałeś do tego momentu, to masz szczęście zobaczyć takiego Dyniasa. <laughs> A teraz najlepsza część zabawy. Nie będzie cięć. I Dynias pożegna się z karierą. Dyniasie, ostatnie słowo. Proszę, nie zabijaj mnie. G. Druga tutaj sprawa. Jeśli chcesz zobaczyć, jak Dynias wybucha, a nie chcesz patrzeć, jak TNT stawiam, kliknij na to TNT. Kliknąłeś? Kliknij. Zachęcam cię. I tak nie będę o niczym mądrym gadał. Kliknij. Dobra, nieważne. Dynias. Pewnie kliknąłeś TNT. I za chwilę wybuchniesz. Patrz, jak eksplodujesz. Z wrażenia przed moimi widzami. O armia widzów cię dosięgnie. Potężne roboty. Poza Flipperem, bo ten to rezygnuje z kanału, słyszałem. A szkoda. Potencjał w nim był. Może za dużo Gimpera się naoglądał. Nigdy się nie dowiemy.
Albo postanowił nie mieszać się w tą rakową tu atmosferę, która już i tak jest napięta. Ale że ja lubię denerwować ludzi, to się mieszam w rakową atmosferę. Nie rokową, tylko rakową, jakby ktoś miał jakieś wątpliwości. Bo tak gadam. Nic nie poradzisz, takie życie. W następnym... Nie. Co ja gadam? Decydujcie, co w następnym odcinku ma być w komentarzach, nie? Może zbudujemy pomnik raka. Na cześć YouTube'a. Pomnik raka. Co wy na to? Rak Zdzisław. Trawę mi wyżera. Co za atmosfera, to ona mi trawę wyżera. No ja nie mogę. Dobra, TNT już prawie ułożone. Mały pyroman. Ej! Panie! Ja pana ostrzegam. To nie jest dobry moment. No. Po nagraniu możesz, teraz nie. Będzie mi tu film ten niszczył. Dobra, lecim. Już niedaleko. Ta, do dziury. Roboty nie giną, mają dopalacz. Chociaż nie wszyscy, ja mam Android. Android 221. Z planety Xarda. Dobra, TNT już jest ułożone. Ładnie, pięknie. Ostatni raz patrzymy na Dyniasa. Tak, dobra. Wszyscy się już napatrzyli. Ostrzegam się, ty! Nikt nie zauważy. Nie wolno! Chodź tu. No. Wstydź się. Dobra. Ostatni krok. Bierzemy, robimy najprostszy mechanizm świata. Redstone i to. Trochę tego. To. I dynia. Dynia to zaczęła i dynia go zgubi. Dynię się da przesuwać tu okiem? Chyba jo. Zobaczmy.
Nie, dynia się jeszcze. Dobra. Dynia to zaczęła i dynia to kończy. Takie jest życie. Z tym nie ma szans. Płytka. To. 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 Nie. To. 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 Źle. O jeden źle. Tak. A, i dynia latać nie może. No co jest grane? No ludzie, nie przesadzajmy. Dobra, no to tak, to złapię ten tłok. Będzie dzisiaj wybuch. Mówiłem, że będzie wybuch, to będzie wybuch. I wybuchniemy se dyniasa. Tak jak ja chcę. Tak czy nie? Tak. No. A jednak, ja wszystko muszę robić sam. Nic za mnie maszyna nie może robić. Jestem chyba najgorszym budowniczym w historii Minecraft. No chyba se teraz jaja robić. No chyba nie. I tym akcentem kończymy. No. Jeszcze tylko chwilę. O. Pamiętajcie, widzowie. Zostawcie łapkę w dół. Nie w górę, w górę to każdy ma oklepany. Zostawcie łapkę w dół. Zostaw w dół. Widzę, że chcesz nacisnąć w górę. Moje oko cię dosięgnie. Zostaw łapkę w dół, nie w górę. No. Jeśli jesteś nowym widzem, zasubskrybuj. Taki czerwony przycisk. A tak z innej beczki, napiszcie komentarz. Cześć i na razie.